Siema, tutaj Rosomak, jest ze mną Kisiel oraz Alien.
Siema.
No cześć. Jesteśmy w czwartym rozdziale.
Czwartym.
No.
Nowa Nadzieja. Nazwa chyba zaczerpnięta z Gwiezdnych Wojen. Roster teamu nam się za bardzo nie zmienił. Jesteśmy wciąż tą samą trójkę, co w poprzednich rozdziałach. No, mamy nadzieję, że pójdzie nam lepiej niż w poprzednim. Ponieważ...
Odcinku.
Dokładnie. Dosyć
Jesteśmy zacnymi adeptami.
Ta misja była przerąbana. Chyba że będą gorsze.
topornie nam to szło.
Ej, patrzcie, jakieś pedalskie konie.
<laughs>
Dawajcie. O.
Chyba nie.
Zamknięte. Ej, bo nie mogę przejść. Zablokowaliście mnie.
<laughs>
No, no i tak zaraz do gospody wchodzimy.
O, idę.
Dobra, stać.
A. No to idziemy się przespać chyba, chłopaki.
Czekaj.
Dawajcie.
Czekaj, czekaj, nie, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, please nie wchodź.
Ej, bo mnie...
Czym cię zabiłem?
Nie wiem, ale zostaw tych biednych tych. Wskrześ mnie.
Powiedz mi, że to nie była obszarówka.
My jesteśmy chamscy.
To nie była obszarówka?
Ej, czemu oni nam nic nie robią? Boją się nas. Dobra, uciekamy, chodźcie.
Stary.
Idziemy się przespać.
Ej.
To była przeróbka.
No i właśnie co chwila takim czymś zostaję.
No teraz walnąłem, bo nie było was koło... <laughs> Was koło mnie.
Nie było nas, dostałem tym po prostu.
I tak każdy wie, że puszczasz obszarówkę.
<laughs> Nie, nie.
Się zarzekasz, całą grę się zarzekasz, że nie używasz obszarówek, a i tak wszyscy widzą.
No to obserwuj. Obserwuj. O.
Zobaczysz, jak ktoś to obejrzy nam rację.
Chuj.
Widzę, że Alien miał mokry sen.
Cicho. <laughs> Cicho.
Albo się spocił.
Odkryłeś jego mroczną przeszłość. I teraźniejszość.
Cały czas jestem mokry, ty też jesteś.
Dobra, już nie jesteśmy. Chodźcie bronić.
On jest na ciebie mokry. Ja ich zamrażam.
Dobra, dawaj. Ej, ja w ciebie. No nie
No
Bomba!
mogę w ciebie.
nie kręcą się tutaj oni.
No i patrz, chcę w niego.
Który z tego pioruna wali?
Dobra, ja ich moczę.
No, <laughs> to ci pasuje akurat. No dawaj.
Mocz go.
Ja zamrożę. No moc!
No.
Szybko!
Dawaj. Tego też.
Sorry.
Moczę. No dawaj, dawaj. Dobra.
Możesz mnie nie zabijać. Z kamienia go wstrutnij.
A!
Jak ja kogoś zamrażam, to walcie z kamienia.
Dobra, zmocz ich. Moczcie ich.
No i...
Przestań walić z błyskawicy.
Czekaj, czekaj, muszę ten już sekunda, jak te kombo się nazywało?
Dobra, dobra jest.
Q, F, F, Q, F, F, Q. Nie, to nie to.
O, ale to ładnie zrobiliśmy. Cofnij, cofnij. Zamroźcie ich, ja walnę z kamienia.
Ej, znowu idą. Dobra.
Zamroź ich, zamroź ich.
Ej, nie, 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 nie.
Zamroź.
No.
Bomba, ej.
Sorry, sorry.
No.
To nie chciałem.
Nie używasz obszarówek, mówisz?
Ale to niechcący było.
Ej, Alien, z ciekawości, pod jakim przyciskiem masz mówienie? Pod shiftem, nie?
Nie, pod Q. K.
Ta, pod K.
Ej, bomba! O, uciekaj! A ci zaraz wystrzeli. Pa, pa jeb. Wladimir znowu.
Ja?
Nie.
Ja też.
Ej, ale on chyba Warmoga buduje teraz.
No.
Zobacz. Nie ma peleryny.
Dobra, pędzimy.
No bo to jest jego nowy skin.
Aha. Jest ten legendarny za 1800.
To jest Bloodlord.
Dobra,
I widzę, że
Dobra, ja
ja moczę.
nabył teleportację.
zamrazam, wylejcie z kamienia.
Ja moczę, a wywalcie ten.
Z kamienia go strutnij. Czemu wy nawalacie te głupie obszarówki?
Sam się zabije.
No przestaniesz?
To nie ja! Widziałeś, że Jacek.
To Rosomak.
Sorry, ale po prostu dajcie sobie ochronę na ogień, nie? I ja wtedy biję.
Ej, dawajcie, ja ich zmoczę. Dawajcie ich piorunami.
Nie lej z pioruna, kumasz to?
No, ktoś mówił lej z pioruna, nie?
Ty nie rozumiesz tego. Też mądra kombinacja. Jak koleś jest zamrożony, to lejmy go z ognia.
No i padłem! Ktoś mi podpalił.
No to mówię, dajcie sobie ochronki.
No ale no to co, ty w nas nie pierdzielasz?
No ja miałem. No, ochronę na ogień.
No nie, bo napierdzielam, ale po prostu ma taki zasięg, że wiesz.
Help.
Ej, weź go odroć, bo mam skill.
Help.
Weź go odroć.
Może mnie uzdrowcie, co?
No uzdrów go! Bo ja mam spela.
Ej, tu jest coś do zbadania.
Jak uzdrów, chyba ożyw. O, można?
Chodźcie na północ.
To niespodzianka, nie.
Kurde, czekajcie, mam.
O, przestań podpalać wszystko i wszystkich.
Odejdź, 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 Kisiel.
Nie mogę, bo mnie blokujecie!
Fire! Dajcie sobie ochronę na ogień i już nie będę was podpalał.
Mam.
Nie możemy tu wyjść, nie? Dobra, idziemy.
Zamknięte na amen.
Ej, patrz, młot podniosę sobie.
O. Co jest? Znowu atak. To pułapka!
O nie! <laughs> A jak się tylko
Chłopaki!
Nie,
zorientował.
Ej, mnie tu nie ma.
to jest już naprawdę ten easter egg z Gwiezdnych Wojen.
O, jestem.
Tam jest admirał Ackbar i on mówi też it's a trap.
Ej, mnie podpala. Jacek!
Ja wam później dam linka, bo to jest naprawdę. Widać, że easter egg tak. No stary!
No mówię, bierz ochronę na ogień, bo ja walę z takich.
No to nie lej z tych kuli ognia.
Ale one mają super damage.
Super damage to ma sam kamień.
Ale to ma obszarowy.
To też.
Uwaga, odsuń się, bo będzie kula ognia. A jednak nie.
Ale napierdzielają.
LOL!
85 tysięcy!
Jak?
Ile?
A czego zawaliłeś?
63?
85! No i super, wskrzesz mnie szybko.
Ej, no mnie brali!
Nie lej z pioruna.
Wraj.
Teraz walnij z czegoś.
Odsuń się! Odsuń się szybko, odsuń się!
Kurde, to jest słabe.
Dawaj, lej!
No dostali.
Odsuńcie się szybko!
Odejdź, Jacek. Jacek mi cały czas skilla przerywa.
No ta popychaj mnie jeszcze do niego, no to było mądre.
Chciałem cię uleczyć!
A mnie popchnąłeś.
Beda moc, alien! Uciekaj! A nie, dobra, już nie dasz radę. Uwaga, leci skill.
Proszę.
Nie mój. O, dobra, mi poszedł.
Mój.
Podpaliłeś mnie znowu.
Jakiś czarodziej, czekaj.
Ja biorę jego różdżkę, bo mi się podoba.
To jest uczeń jakiś.
Haha, uczenie, haha, haha.
On ma zajebistą różdżkę. To zginie.
Chodźcie go zapierdolimy w sekundę.
No shit, Sherlock. Ej, dobra, zamroź go, zamroź go.
I myk.
Zamrażaj go.
Ja nam pleców bronię, ale odsuń się, bo dostajesz z kuli.
Jacek mnie podpaliłeś i zabijesz mnie zaraz.
No mówię, dlatego odsuń się.
No to co? No to patrz! Ja w ciebie nie walę, jak ładuję jakiś skill.
Nie jestem niepokonany.
Dobrze.
Jezu, musicie mi spela przerywać. O, skubany ma tarczę.
Sorry.
Odejdź.
Skrześ mnie. Nas.
No już. No już.
Mam kostur wojny i mogę strzelać magicznym pociskiem. O.
Się nie ma.
<laughs> Nie, on wcale nie używa obszarówek.
To?
Ja.
No.
Ja.
No.
Koralik.
Zgasić to.
O wow.
Dobra.
Ej, tam jest miecz, tam jest miecz.
Gdzie? Niszczyciel miast.
Pewnie troll.
Znowu? Coś większego.
O nie,
O lol.
To jest kombajn jakiś.
troll, co to jest? Tak, idźcie.
<laughs>
Lol, to było bez sensu.
Co za noby!
Ej, ja idę po ten miecz. Czy któryś z was go chce?
Gdzie? A, ja mogę wziąć. Czekaj.
Idź sobie.
Albo Jacek weź go. Idź go.
No ja nie chcę.
Ringa chłodu będzie... No przestań na ciebie rundę.
Ja ich z toporka.
Czekajcie, dzwoni ktoś do mnie na telefon, sekunda.
Zamroźcie teraz.
Kurczę, nie mogę.
Patrz, wepchnę go w tą machinę. Nie mogę. <laughs>
Dostał. Ej, weź go ten przesuń.
Jestem.
W tą machinę go wepchnij.
No dawaj, ty go wepchnij.
Ale wy wymyślacie. Posuńcie się.
Dobra, już go zabijam.
Dobra, już go zabij, normalnie.
No i dzięki, jeszcze
I chyba
Ej, no.
mnie zrobiliście.
też Rosomaka. <laughs> Sorry, bijacz.
No, z łaski swojej moglibyście jednak mnie wskrzesić.
Nie, <laughs> nie mogę z łaski twojej.
No i jeszcze kamieniem mi ktoś przywalił.
Daj kamienia! Szukajcie tutaj broni wszędzie, a nie.
No i nie ma. Ej, zobaczcie, czekaj, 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 czekaj. Czekaj. To nie wiem, trzeba czymś przesunąć, co? Ale tu jest.
Chyba nie.
Tak, tędy chyba powinniśmy przejść.
No chyba.
Ja chcę jakąś różdżkę. A zgaśmy to. Ojej.
To ja będę gasił, nie wal we mnie wodą tylko.
O, lak. Tam jest księga.
Czekajcie, bo się zaklinowałem, cofnijcie się.
Ej, to jakiś boss.
Ożoga.
Odsuńcie, spalę
Czekaj, ja to
Ja go zabiję, pa.
skurwysyna.
zrobię, ja to zrobię.
Dostał już. A pancerz mu tylko zleciał. I nie pal mnie. Ja cię zabiłem, sorry.
No mówię spalę skurwysyna i mnie
Już cię ożywiam, masz.
to przyzwij.
No chodź.
Jak ja mam to zrobić? Ej, tej pożogi nie da się zrobić.
No Jacek!
Mi się od razu robi ten. Czekaj. To jest tak. Q, F. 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 A dobra, wiem. F, F. Patrz.
Co?
Pożoga.
Co robisz?
Taka... Pożogę. Musisz Q, F, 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 Q, F, Q. F, F, Q. Czekaj, ja to zrobię, czekaj. Podpalaj.
Dzięki.
Jakiś nie... Super przydatny to nie jest.
No coś mi nie działa.
Ej, ktoś nie żyje?
Ja.
Czemu?
Bo
Zabiłem cię?
Masz, już się ożywiam.
stwierdzam zgon, bo pożoga.
Oj cicho.
Ej, ma coś w skrzyni? Nie, nie da się otworzyć.
Ja będę cisnął z groma.
A!
Pogadajmy z nim. Co on zrobi?
Oj, kurde. Sorry. Ej, chodźcie taką barykadę tu zrobimy.
Może nie. To będzie bez sensu.
Patrz. Jak będą szli, to ja zrobię ten.
To będzie bez sensu, nie rób. Tak i przy okazji zginiemy.
Nie, patrz.
Czekaj, odsuńcie się, żeby się nie dostali.
O nie!
No i mówię, nie, on wcale nie używa obszaru.
No widziałeś? O, teraz z gromu mnie pocisnąłeś.
Sorry. Ja ich poleję, wy ich zamroźcie. A potem Rosomak wali z kuli. Wal z kuli ich szybko. No stary, zamrażasz ich i od razu ich podpalasz najsłabszym zaklęciem.
O! Uciekaj, Jacek.
Uciekaj, przestań tego używać, bo ty używasz same czary, które nam coś robią.
Wstawię.
Bo nie jest magikiem.
No!
Ale lag.
Jacek, uważaj, bomba leci na ciebie.
No jest mój.
Dobra, dostał.
LOL! 16 tysięcy.
Zostaw, Jacek.
Wskrzesz mnie.
Odejdź, odejdź. Masz.
Wskrzesz mnie.
No już.
No wskrzesz mnie może, co?
Tu jest jakiś miecz. Weź go sobie ktoś. Tu jest jeszcze jakaś zjada.
No mój właśnie mówię, ja biorę.
Że to jest moje. Obie rzeczy są moje.
To czekaj. Zobaczę, czekaj. No już, już.
Daj to Rosmakowi.
Czekaj. Odejdź. Gdzieś tam ten miecz.
Nie chcę, nie chcę, ja sobie coś potem wezmę.
Masz.
Dobra, to mógłbyś mi oddać, tak naprawdę. Słyszysz?
No masz. A tu masz. Ja wezmę sobie ten... Tu mój młot jest. Tam leży, zobacz.
Tu masz. No to podnieś. Czekaj, czekaj, czekaj.
O, dawaj.
Czekaj. Dobra, jest. Wal ze swojej kuli ognia. Ej, tu też idą. Stary, przestań w ogóle grać w tą grę.
Przecież mówię, żebym używał tej kuli ognia.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj.
Nie mówię do ciebie. Mówię do Aliena. Znowu te swoje uberminy postawił i zabija nas.
Odejdź, Jacek, Jacek teraz. Odejdź, Jacek, odejdź, Jacek.
Czekaj, Kisiel!
Dam radę. Ja go rozwalę. On jest mój, on jest mój.
O, dawajcie.
Ja to naprawię.
Ej, zobaczcie, czy tu nic nie ma. O, jest ten.
To jest kontrolny.
<gasps> Król jest w rękach orków!
O nie!
Musimy go ratować!
Zapomnieliśmy zabrać taran.
Na szczęście proch mamy, super!
Nie.
A my musimy to wysadzić.
Orkowie na stanowiska obronne!
No.
Podpal ląd.
No.
Ja to naprawię.
Dobra, ja się sam. No nie, już jest podpalony, nie zabijaj ich, bo oni nam pomagają.
A, <laughs> sorry.
Dajcie tutaj, zobaczcie. Jacek wchodzi do środka.
Nie, nie wchodzę. Uwaga, odsuń się, my.
Ej, Jacek, jaką robisz kombinację? 4 razy F i D, czy jak?
Raz D i 4 razy F.
O.
Wskreście.
Przesiłem dwa razy. Bo szarże ma frajer.
<coughs> No.
Jest mój. A nic mu damage'a nie zadaje.
Tu z mamami idą. No kurczę.
Uciekaj, Kisiel.
Wal, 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 wal!
Uciekaj.
No nie mogę.
Ale twardy skurwysyn.
Dobra, dostali. 36 tysięcy.
Uciekaj, bomba, bomba!
Nawet piorun na niego nie działa. Spalmy skurwysyna.
Jak to? Dobra! Zniszczę go.
No patrz, odejdź.
Z kamienia może go jebnę. Odsuń się, odsuń się.
Dobra, już można go lać.
Kamień działa!
Zbiłem mu pancerz. Nie, zbiłem mu pancerz wcześniej.
Dobra.
No. Ej, dawajcie ich zamrażamy.
O dziwo, ten miecz jest dobry. Ja tu się walczę mieczem. Mógłbyś mnie nie zabijać łaskawie? <laughs> Ja tylko stoję i nawalam. Środkowym normalnie odpalasz spela z różdżki. Ja mam magiczny pocisk na przykład. Patrz.
Ja nie mam różdżki.
Ja nie mam nic.
Uważaj.
Wiem, że... Przecież my to wiemy, że się odpala.
No ale ja mam magiczny pocisk w niej.
Wtedy N się przywoływało, tak się przywoływało.
Nie, środkowym. Przyciskiem myszy.
Alin, posuń się. Jeśli łaska.
Bo ty mi się nie odsuwasz nigdy. Ani razu mi się nie odsunąłeś. Jacek! Ty mnie cały czas podpalasz.
To byłem ja teraz, sorry. Ej, on tu coś dropnął. O fuck, co to jest?
Pieprznę mu, patrz.
Zróbmy to, co zawsze robimy.
Skrzyżujmy wiązki śmierci i ognia. Olej to coś.
Dostał! Weź ożyw! Ożyw!
Ej.
Ożyw!
Chwila, staram się. Ale to nie jest łatwe, kiedy leje ci gigantyczny troll, któremu zbijam większość HP. Ja to podniosę, jego broń. Ona jest moja.
A, podnieś mi broń.
Ja was leczę.
No dzięki, że ich też uleczyłeś, jak ich lałem. No przestań ich leczyć!
O sorry! Ich też leczę.
No i mnie bi...
Leci kula ognia.
Wyrwało się. No dawajcie. Zabiłeś mnie, Jacek. Dzięki. No drugi raz.
Niby jak się mogłem zabić?
Promieniami cały czas do mnie nawalasz, ożyw.
On nawet spela do ciebie nie rzucił. On cały czas leczył. Dobra, ja ich tu ładnie cisnę.
No ja nie mogę się uleczyć teraz. Znowu mnie zabili przez Jacka. Okej.
Oj tam. Ważne, że wyjebało wrota.
Wodą mnie oblałeś i ten, i mnie spaliłeś. Odwróć!
Jedziemy.
Jacek mnie 4 razy podpalił walki. No Jacek, no każdy się wskrzesza.
Ale cię wskrzeszam, tak?
Jezus, co nowego?
No właśnie.
Sali.
Ej, dobra, idziemy, bo tu nie mam co siedzieć.
Myśmy mogli się bić do usranej śmierci. Ale ma zajebistą różdżkę, ja ją biorę.
Że ja mam już.
Ty też masz, ja też, a mówię, ja ją biorę.
Co to jest to po lewej? Co to jest to po lewej?
Jesteśmy... To jest jakaś maszyna fajna.
To jest troll.
Ja ją biorę!
Nie, nie, ta maszyna.
<laughs>
O lol. A, to jest, że jak mu coś zrobimy, to w łeb dostanie.
No. Maszyna. Co to ma być? No.
Nie wiem, on się schował za nim.
Musimy tego trolla strącić.
2 metry. O.
Tam jest coś pokazane, co to jest tam z tyłu?
Jacek mnie już od razu podpalił.
Odległość tego od jego głowy, leć tą maszynę. Tego trolla, tego trolla! No wejdź tam i go trutnij.
Ja was osłaniam, odejdź. Odejdź, Kisiel. Kisiel, odejdź! Kisiel, odejdź!
No i super, tak mnie osłaniali, że mnie zabiłeś. No wskrzeście mnie z łaski swojej.
Staram się.
No, no idę, wchodzę.
No lej tą maszynę!
Nie da się.
Da się, lej tutaj, to całe kwadratowe.
No i zabił mnie Jacek. Dzięki.
I drewniane.
Odrodziłeś się i od razu mnie zabiłeś.
Ja cię nie zabiłem nawet.
Meteorytami pewnie nawalać.
Trzeba było nie wchodzić. Lej, Jacuś.
Został.
Dobra.
Ale pierdykło. Pojechał. <laughs>
Lol.
<laughs> Troll.
Pedałował za szybko.
<laughs> To było głupie.
Co on robi?
Też pedałujesz jakoś żyjesz. No rudy zjedy no marze, no.
Musi się nami osobiście zająć.
Ja zrozumiałem. Stary, dobrze mi przeczytałeś, bo ja bym... Wiesz, mam problemy. Samodzielnym.
Alien wskrześ, dzięki.
Lejcie go.
Bije. Weź go zamrażaj, ja będę go...
No ale nie mnie do cholery!
Muszą być ofiary, uciekaj stąd.
Daj mi być.
Ale nie wchodź w promień.
Dobra, mam pomysł.
Magiczny kościół.
Ej, tu nie można gromu użyć.
Wiem.
Środkowym walisz ten magiczny pocisk. Ej, na co oni są podatni? Bo od wszystkiego mały damage ciągną.
Lej tego głównego bossa.
Ja chcę jego kostur.
No on ma taki sam jak my.
Tutaj masz 5 takich kosturów.
No ten nie widzi ślepy.
Patrz, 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 skubańca.
Jest jak takie coś w domu.
Hyc o podłogę, magik bywa bęc.
No. Król na ratunek. Odblokowano osiągnięcie.
Rizakun Khan era mer blodja man dedere. Hera null utsafara back attack.
Baka tak. Ojej.
Captain, prepare the crimey.
Podtekst.
Teraz my atakujemy.
Podtekst everywhere.
Ale jesteśmy cwani.
For Krieg!
Chyba nie ty.
Poziom ukończony.
Woo!
No.
Udało się nam ukończyć poziom.
I nie ma zróżki,
To na razie wszystkim.
Gitara!
Rosomak.
Nie!